94%. Tylu konsumentów uważa, że prostota i wygoda są dla nich kluczowe. Aż 87% jest gotowych polecić firmę, jeśli jej usługi są proste. 70% deklaruje, że jest w stanie zapłacić za wygodę więcej. Rynek telekomunikacyjny przez lata komplikował proste potrzeby, tworząc chaos niezrozumiałych opcji. T-Mobile postanowił to zmienić, upraszczając ofertę. Wszystko, by klienci mogli się skupić na budowaniu relacji międzyludzkich. Skąd taka decyzja?
We are listening to our customers. So we have done an intensive research with focus groups and really understanding what is the expectation of the Poles and of our customers.
Narzędziem do tej zmiany ma być nowa filozofia i oferta, nazwana po prostu. Po prostu. Jej sercem jest jedna prosta i nielimitowana taryfa w sieci 5G bardziej. W jej ramach za 75 zł miesięcznie z rabatami klienci otrzymają nielimitowane rozmowy, SMS-y i internet, bez żadnych limitów danych czy prędkości. Plus światłowód do 300 megabitów na sekundę. Chodzi o to, aby klienci nie musieli myśleć o gigabajtach, a o tym, aby zadzwonić i po prostu zapytać, co słychać.